I know that it's a secret and that I gotta keep it, but I want the lights on, yeah, I want the lights on, and I don't wanna run away anymore.
Żeby się nie zaciąć tutaj. O fuck.
Offroader.
No i to na mnie narzekaliście, tak?
Spokojnie, to jest...
Wysiadam, ja wysiadam.
Fuck, wysiadam. O fuck.
Pierdolę ci, nie? Dobra, kurwa, ja stąd nie wsiądę żadnego samochodu, nie? Pierdol się.
Mówiłem wysiadka, no stary.
To!
Dobra, ta gra jest taka super, że...
Ty Adam, ale zostawiliśmy.
Co zrobiłem? O stary! Boże!
Może nie?
Zobaczmy, czy...
O! Hello, hello!
Jedziemy, hello.
Stałem, na pyrę.
Pajak, stary, kondycja na
Co? Co?
Chwila, muszę zapisać.
Co? Co?
Od kiedy? O kurwa nie!
Na prawo są typy na tej górze, uciekamy
Ej, no właśnie, uciekaj.
Spokojnie, zawodowo, ja jestem...
Fuck, fuck, fuck.
Go S, go S.
Ej, musicie... Wysiadamy, wysiadaj!
Biega w tym lesie.
Ja jestem
Czołga się w tym lesie. Na N, na N. Przy trupie.
Obydwóch nie żyje, obydwóch nie żyje.
Dobra, czyli tamta czwórka została. Chodźcie do lasu.
Jeszcze Petra na tą umywalkę albo coś. Co? Zabił mnie!
Frajer, frajer. XD.
Otwórz drzwi, o kurwa! Pierdalaj!
Leży. Zabił mnie. Fuck. Ale jeden leży.
Ty sukinsynie pierdolony ty.
<laughs>
No chuj ci w pizdę to. Matka ci się puszcza. Kurwa głupia.
Ale oni nawet nie celują pewnie w ciebie.
No nawet nie wiedzą, że tam ktoś jest.
Podbiega do samochodu, chowa się za samochodem ziomek. Na masce. Patrzy się we mnie, co? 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 Ile czasu mu to zajęło? W aucie.
Nie, wysiadł, wysiadł.
Nie żyje.
Jeden gościu jest.
Jeszcze jeden za mną. Myślałem, że sekuruje ktoś.
Kurwa, ja mam rewolwer.
Tak jak na to było. Rewolwer jest dobry.
Robić siekierą do ziomka.
Prawie, prawie.
Dwa. Leży.
XD.